Kolejny pomysł na cel lekcji jest chyba łatwiejszy do modyfikacji. Na czym polega? Przesuwamy początkowo ukryte napisy, kolejno je odsłaniając. Jak zmodyfikować napis? Wystarczy wysunąć go, kliknąć prawym przyciskiem myszy, odblokować, następnie rozgrupować. Dwukrotne kliknięcie na napis pozwala na jego zmianę. Wpisuję swój tekst. Na klawiaturze wybieram Shift, zaznaczam oba elementy, grupuję je, a następnie blokuję, ale uwaga, zezwalam na przeniesienie w poziomie i chowam tekst. Gotowe. Podobnie postępuję z celem drugim i z celem trzecim. Jeżeli moja lekcja ma jednak tylko dwa cele, mogę usunąć cel trzeci. W tym celu odblokowuję oba elementy, zaznaczam przeciągając myszką i na klawiaturze klikam Delete.